Hu, pu, pu. Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku Majestic Roleplay i witam was przy pięknym zachodzie słońca, jaki mamy tutaj na Molo Del Perro Red Desert Avenue. Mamy niby słonecznie widzowie, słonko świeci, ale jest minus cztery stopnie pokazane tutaj na temperaturze majesticowym. Jak widzicie widzowie, dzisiaj mamy nasz oczywiście samochód i mamy także rodzinkę. A do rodzinki potrzebne są widzowie oczywiście tutaj jakieś przepiękne ludziska, które musimy znaleźć.
Ała.
Kim ty jesteś, dziadu?
Nikim.
Ha! Nikim cześć, ja jestem Nick. Jesteś rudy?
Nie.
A.
Farbowany.
Słuchaj, jak ta piękna pogoda. E, słuchaj, ogólnie mam do ciebie propozycję.
Słuchaj. Są gwiazdy? Słuchaj, widzisz, widzisz te gwiazdy?
Co? No. Nie.
Przy tobie to ch...
A, a widzisz moje spodnie? Tam jest mój ch...
Pójdziemy w ślinę?
Dawaj.
<laughs> Nie, dobra, nie mogę, nie mogę, przepraszam, nie mogę, nie mogę.
Ty, ale jak serio chciałem.
A, no dobra, no to nie, to nie ma, to, to nie było tematu.
Widziałeś tu jakichś jeszcze frajerów?
Ej, a będziesz mnie chronił?
Będę, a chcesz dołączyć do mojej rodziny? Chcesz być moim synem?
Mogę być twoim synem.
O, okej.
Co z tego, że przed chwilą się lizaliśmy, nie?
Okay. <laughs> W sumie racja, widzowie. A ty oczywiście, widzu, możesz ze mną zagrać w tym serwerze, wchodząc w link w opisie i oczywiście rejestrując się z moim kodem VANDEREK. I pewnie zapytasz, co dostajesz, bo dostajesz pięćdziesiąt tysięcy dolarów na start V I P Platinum na siedem dni, także się opłaca. Wpadaj do linku w opisie, a jak zapomniałeś się zarejestrować z tym kodem, to wpisz na czacie ukośnik promo spacja VANDEREK i dostaniesz tak samo tę nagrodę. A dobra, jak to się robiło? Frakcyjne, rodzinne.
Ja ci mówię poważnie, mnie, mnie ludzie szukają, bo mnie naliczyli na kasę.
Zaproś do rodziny. Aha. A, że co?
Znasz taką rodzinę Carter?
Nie.
Naliczyli mnie na dwieście tysięcy.
Masz na minusie?
Co?
Debet masz?
Nie no, muszę im zapłacić tyle, bo mnie zabiją.
Ha, no to ja ci dam, spokojnie.
A, to było prostsze niż myślałem.
Dobra, te, poczekaj, bo muszę założyć tobie jakąś hopie rangę. Dobra, widzowie, trzeba tu jakąś rangę mu założyć. Tylko jak to się robiło? Członkowie, nie?
Młodszy specjalista od karłowatości.
Ustawienia. Taką chcesz?
Tak.
Dobra, widzowie, taką mu zrobimy. Młodszy specjalista od karłowatości. Kurde, dwadzieścia cztery znaki. Widzowie, ciągle mi nie idzie. Mamy tak. Młodszy spec do spraw karłowatości. Kur... M E spec do spraw karłów. Tak damy. <laughs> Haha, działa widzowie. Dobra, tylko teraz musimy mu tutaj wszystko ustawić, żeby mógł, bo to będzie nasz giermek. Giermek, więc on będzie tutaj mógł wszystkim zarządzać.
Ty długo jeszcze? Majster?
Słuchaj, bo za dużo znaków. <laughs> Nie, ale już założyłem.
No to daj, daj skrótami.
Właśnie zrobiłem.
Aha, no dobra.
Okej.
Ziomki Mariuszonki. No spoko.
Wsiadaj.
Całkiem, całkiem cool.
Clyde Wong. A co ty tam Wong? Wong, Wong.
Capybara, Capybara Sanchez?
Ja, Capybara Sans, ja, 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 natürlich.
No i czemu ty ludzi
Teraz.
Żyje?
przejeżdżasz?
Ty co jest?
Co jest, królik? Żyjesz?
Co jest?
Nie, ży nie żyję.
Ty z Chin jesteś, czy co?
Z Afganistanu.
O co tobie chodzi? O, no to, to zmienia postać rzeczy.
Aha. No to nie było tematu.
Herbatki?
Słuchaj, Giermek, potrzebujemy ludzi do klanu.
Tak, właśnie tak. Będziemy, idziemy dzisiaj na Metina, bić Metiny idziemy.
Tak, będziemy dzisiaj zbierać experience.
No, i co z tym?
Chcia- jakim byś chciał być specjalistą? Od czego?
Od hokeju. Pa, tu pyk, zwodzik, ten, ten. Pyk i na końcu strzał, patrz, patrz, strzał.
Dobra, no to mamy już dwóch specjalistów.
Pyk.
No to może być. Dobra, hokeista. O!
Śnieżki z kamieniami.
Dominik Tarczyński? A to ten z Parlamentu Europejskiego.
Juju.
Pa- Parlament Europejski?
No i co? No i witam was serdecznie tutaj e, razem z Kaciejosem i z Pingwinkiem, także przywitajcie się.
Siema.
Ja się, ja się nic nie będę witał, nie będę się słuchał twoich rozkazów.
Zapnij pasy, bo... To ktoś biegnie.
Ej, dawaj go, dawaj go do rodziny, do rodziny go, dawaj.
Ej! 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 Z policji jesteś?
Siema. Nie.
A skin?
Skin nie.
Ale ty, my cię nie chcemy zabić. My cię nie chcemy zabić.
Chodź, chodź, chodź.
No git, git.
A, a co tu robisz?
Śmietniki robię.
A jesteś śmieciarzem.
Nie.
A.
Zadanka przyszykuję.
Aha, czyli przeszukujesz zadania, to nie jesteś śmieciarzem. Dobra, ty, a masz rodzinkę może?
No jestem.
Czy nie chcesz zostać naszym rybakiem?
Nie, nie chcę.
Na pewno?
A chcesz dostać ze śnieżki?
Na pewno?
Nie chcę ze śnieżki. Nie chcę być... No, Spidera Monster.
Patrz! Chcesz być jak on?
Nie chcę.
O, prądzi.
Szukamy ludzi do płotek.
No ale to nie ja. Musicie kogoś innego znać.
Dobra, chodź chłopaki, jedziemy. <laughs> Dobra, widzowie, jestem debilem. To dobry plan?
Potrąć go, potrąć go.
O, ma auto.
Nie, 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 bo nas zabije.
A nie, za późno już, już za późno.
Pasy, pasy. Chłopaki, dobra, jak chcecie dołączyć do, do klanu Mariuszka, to musicie wykonać zadanka.
Chrzest!
Chrzest, dokładnie, to jest chrzest.
Przez rybaka?
Dobra, kto pierwszy stamy?
O kurde.
Kacze.
Nie, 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 nie taki.
A nie taki, dobra.
Dobra, ty, ty, to ja wymyślam plan z y, Pingwinem, z Dominikiem Tarczyńskim dla Clyde'a Wonga, a Clyde Wong dla Dominika Tarczyńskiego.
Siebie.
Co, co mu robimy?
Ale co, co?
<laughs> Gówno w zoo.
Ale ty się przestań tak wyrażać, człowieku, jesteś w katolickim kraju.
O, no dobra, mam pomysł, może żebyśmy wyglądali poważnie, to może weźmiemy śmigłowiec.
Co? O, oni będą chcieli, oni będą chcieli.
A patent lotnika masz?
Ej, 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 ej!
Tak, tak. Halo, ej, koledzy, koledzy!
Wariaty wy moje.
Mordo!
Ta?
Szukamy ludzi do łowienia płotek.
No ty jesteś taką płotką.
To ja jestem płotką?
Tak.
A to ty przed chwilą latałeś tutaj.
Ja nic nie latałem, ja jestem pasażerem.
O, o dostałem wypłatę, to wiesz co?
Tak? Słuchaj, słuchaj, patrz.
Ja też dostałem wypłatę. Co?
Jaki Kamil?
A ty masz u siebie Wałczyńskiego?
Kur...
No, nieźle.
Chyba ktoś się rozdupcył.
Ej, chłopaki, pozwalacie mi tamtego zabić, co pojechał?
Mówisz? Taką ścieżkę.
Ta, proszę, pewnie.
Jedź.
O ty kurwa mały.
Go tu?
<laughs> Polska górą.
Polska mistrza Polski.
Kurde, Bergani!
Co?
Ale ten wers kosztował wiele.
Milion dolarów, kurczę, przelew.
Ty to Bergano?
Myrgychy?
Jedziemy po śmigło.
Dobra, my, my, człowieku, my ludzi musimy szukać, a ty nie wiem co robić. Trzeba, wiesz, taką świeżą krew znajdować.
Dobra, widzowie, jedziemy po śmigłowiec.
Bo zaraz do Błęchocka pojedziesz. Skaczę.
Ej.
Ziomek.
Ej, ty, o tu, kolego.
Chodźcie tutaj.
A rozumiem, jak prezes mam z tyłu jechać.
Pierw musimy zatankować.
I gdzie zatankujesz?
Tutaj się tankuje.
No ja ci coś nie ufam.
Tylko ja nie umiem lądować.
Pamiętaj, żeby zawsze być charakterny.
Ale jak się ląduje?
S.
No ty jesteś głupi. No dobra.
Oh shit.
Dobra, wysiadam, wysiadam, wysiadam.
Halo! Ej!
Chcę wysiąść!
Ej! Ej!
Wander, ty jesteś tak roz...
Ja cię uleczę, uleczę cię.
Halo, to, to, to nie...
A, rozumiem, że ja jestem jedyny, który jest zdech.
Tak, tak.
I pamiętaj, śmierć to nic złego.
Tak, śmierć ponad wszystko.
Tak, do, do reanimacji tu podchodzimy, lewa, prawa, ten.
Chłopaki, udało się.
Wy jesteście niepoważni ludzie. To się udało.
Zatankowałem. Chodźcie po śmigłowiec. Dobra, ląduję, ląduję, ląduję.
A jak się rodzinka nazywa?
Widzowie! Nie wiem. Ziomek! Jak latasz?
No lecieć mi stąd!
Ej! Ej!
<laughs> Ja wiem.
Oj, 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 oj.
Znowu wybuchłeś?
Co to się stanęło?
Dobra, Maćku, gdzie jesteś?
No pod szpitalem.
Okej, wychodzę.
O, kawę, ja zawsze pod kawką serduszko zostawiam.
Kocham was, kocham was wszystkich.
Ja ciebie też.
O, widzę cię, widzę cię, mucho.
Panie F B I, panie F B I.
Siema!
Tak.
Cześć, Stachu.
Mm, cześć, cześć.
A pan mi da jakieś picie, jedzenie, bo ja zaraz umrę z głodu i picia.
Co tu się, stary, dzieje?
Nie wiem, chodź, idziemy stąd. A gdzie to jest ten,
Ej, o, bala.
Taksóweczka.
żeby auto wziąć?
O, taksóweczka, taksóweczka! Dzień dobry! Wsiadaj, chłopie, do niego.
No siema.
Do kogo, do kogo?
Tu. My we dwójkę. E, na garaż poproszę, panie słodki kolego.
Okej, gdzie? Gdzie?
Na przechowanie samochodów.
O!
O.
O, dzięki!
Dobra.
Miłego, miłego, miłego.
Ty masz Dodge'a?
No.
No, to się postrało, chłopie, że ty klosem będę jechał.
Ej, no ty masz jeden do jeden głos do Wanderka, ten gość.
Nie znam typa.
Serio?
Nie, a kto to jest?
Co, jedziemy tym?
YouTuber taki!
Wsiadaj. No wsiadaj, różowe, piękne. Mam kolegę z autyzmem.
No. Eee,
Pierw musimy pojechać na chatę, chłopie. Pokażę ci, gdzie mamy chatę.
Mamy chatę?
Mamy chatę, no musimy mieć, żeby mieć rodzinę. Gdzie będziemy się bzyka...
Nie jestem bezdomny.
Ta, ta.
Co, co, co? Co mówisz?
Nic. Gdzie będziemy brykać?
Aha, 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 aha. Mi się wydaje, że na coś innego mówiłeś. Już mi nadzieję zrobiłeś.
Co? Słuchaj, raz yy, chłopaczek, raz chłopaczek, żeby życie miało smaczek.
<laughs>
E, co tu?
Ty! Sigma!
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
Ty,
Ej, Sigma.
E, e, Vanderek, Vanderek, Vanderek.
Skibidi! Ohio! Oh shit.
Ej, no czemu? No weź może ten, będą chcieli na ryby jechać.
Ej, no, ej, nagrywasz? Nagrywasz? Proszę, proszę.
Ty, a chcesz ryby połowić?
No mogę, a nagrywasz czy nie?
Nie.
A z kim ty jesteś?
Słuchaj, potrzebujemy czterdzieści kilo, potrzebujemy czterdzieści kilo tuńczyka.
Nie, no nie gadaj, nie gadaj. A mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie, proszę.
A masz trzydzieści kilo tuńczyka?
Proszę. Zapłacę, zapłacę wam tyle, żebyście się mogli kupić.
A...
Jak ja zrobię, mogę zdjęcie, proszę.
Dobra, a mam pytanie, mam pytanie, mam pytanie.
No proszę, no. No jakie?
Kto jest królem wody? Szczupak czy karaś?
Nie, nie, szczupak, szczupak.
No właśnie, bo karasie co jedzą?
Gówno.
Nie wiem.
Ej, można iść na grzyby?
No.
Idziemy na grzyby?
To, to, to później, pierw chodź, chłopie, idziemy na płocie, na płocie.
Dobra, dobra, dobra.
A tu trzeba przeskoczyć jak coś, bo nie mamy klucza do furtki.
Dobra.
Ale melina. Ty, ktoś tu stoi.
Ty nie, no luksus. Co on tu robi?
Czy mogę pomóc?
Czy mogę pomóc?
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Ethan. Aha.
Aha. <laughs>
<laughs> Kontrakty. Ty stary, jeszcze Jamal mi wyskoczył.
Ty!
Stary, e, Jamal mi wyskoczył, mamy kolejne zadanie. Wyhoduj i dostarcz dziewięćdziesiąt zielonych rozdartych krzewów dla ludzi Jamala.
Co?
Czyli mamy zielone wyhodować. O Jezu, człowieku!
Ty! Zżygałem się. Czemu?
Stary, jedziemy na płocie?
Piję se kolkę. Kolkę se piję.
Chodź. Dobra, widzowie, kupujemy wędkę.
Fajna czapka.
Czy ja tu kupię wędkę? Ej, chłopaki, macie wędkę?
No ja mam.
A masz dwie?
Ile dajesz za wędkę, bo ja to pięć dolarów mam, to każdą kwotę przyjmę.
Sto koła.
No i baja masz.
A masz dwie czy jedną?
Kołowrotkiem, z haczykiem.
O, chłopie! No cały zestaw!
No masz cały zestaw, stary. Masz linę jeszcze, przydadzą wam się.
Okej.
Stary, pięć dolarów, lecimy kasyno.
Ty, jak dać więcej kasy?
Handlu, handlu.
Ale widzę, płaciłem mu sto koła. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo.
Jo, stary, dzięki, miłego tam.
Ja go dam.
Miłego.
Ty, mamy jedną wędkę, a skąd drugą?
No to ja myślę, że ty dwie wydealowałeś.
Dalej.
Ty, a masz drugą?
Masz to, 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 ja tego nie potrzebuję
Chodź, idziemy po wędkę.
Bierz to, bierz to, bierz tu, no
akurat.
A.
masz tu.
To są tanie rzeczy, ale macie.
Miłego.
Ej, czyli ty za jedną wędkę dałeś sto koła, gość nam drugi dał za darmo.
No.
Więc jesteś biznesmen.
Biznes życia, no człowieku.
A ja mam wędkę spławikowa zaawansowana.
Nie, bo ja lubię M, M trójki.
Co?
No to chodź, tylko papiery podpiszemy, tylko, ale musimy iść je naprawić.
O.
Na co?
Handlarze.
Na co papiery?
O kurde, sorry.
<laughs> Życie, chłopie, życie. Raz ktoś ci przejdzie po nogach, raz po głowie, no. Ty, a wiesz co jest najgorsze? Jak byłem w szeryfach, stary, to tu szeryfy przyjeżdżali, chłopie, sprawdzali te licencje.
No.
A my nie mamy licencji, chłopie, łowieckich.
No i trudno.
Dobra, jak coś będziemy uciekać, stary.
Ty ile ludzi? Witam rybaków. Co dzisiaj bierze?
Siema.
Wszystko.
A, rozumiem.
Panowie, ja mam pytanie, bo ja niewyedukowany tutaj jestem w łowieniu. Gdzie mogę zacząć łowić?
Vanderek?
Nie.
Boże, Vanderek? Co jest?
Wander, co jest?
To był zły pomysł, stary. Panowie, jak łowić ryby?
Dlaczego Proszę cię!
O, jak łowić ryby!
Proszę!
Jak łowić ryby na poziomie pierwszym?
Ej, hej!
Proszę was, proszę cię!
Jak robić ryby?
Stary, idziemy stąd, co? Kur...
Ała. Ała.
Ała. <laughs> Ała.
Ała, ała. A, bo wiem, to chyba trzeba w tych znacznikach tu. A na poziomie drugim może gdzie chcesz chyba łowić wtedy. Tak mi się wydaje, mówisz, to są znaczniki.
No ja nie wiem, ja się nie znam.
Co się mu dzieje? Ty! Ziomek! A, będę łowił. Stary, ej, to fajnie się w to na- nawala. Minigierka jest. Widzowie, nie potrafię trafić. Dobra, spławik, widzicie, tutaj lata, lata. Lata jak ta lala.
Chcesz wędkę?
Jest, mam, mam rybę!
Umiesz ją wyjąć?
Ty jak, jak to się robi?
Jak ona ci płynie w lewo, to trzymasz D.
Ja łapię, łapię!
Jak płynie w prawo, to trzymasz A.
Ja trzymam i, i nic.
To jest czego?
Zaciąłeś tą rybę?
Mam? Mam? Dupa odpłynęła! Zepsuta ta ryba była, widzowie. Klikam D na przykład, jak odpływa mi w lewo i nic się nie dzieje.
No to nie robisz.
Dawaj podbierak.
Nie robił, nie kup sobie jak dwa miliony papierek.
A.
Łow- Jeździsz modem, a jedziesz na rybę.
Bo muszę złowić ryby.
Do zadania.
Tak, a nie potrafię.
Bo wędce się chłopie. Nie, nie, nie.
Ciul, nie da się widzowie łowić. Nie, dobra widzowie, nie, nie umiem łowić. Zobaczcie u Kaciosa pewnie jak łowimy, zbieramy grzyby. To co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Yo!